A co jeśli powiem Ci, że Twoja inteligencja i ambicja, które na co dzień pomagają Ci odnosić sukcesy w pracy, w odchudzaniu działają na Twoją niekorzyść? Czołem najsłodsi, z tej strony Mikołaj Choroszyński, jeden z pierwszych psychodietetyków w Polsce. Przez ostatnie dziesięć lat w moim gabinecie słyszałem setki historii. I choć każda jest inna, to pewne pułapki myślowe powtarzają się z zadziwiającą regularnością. Jeśli zastanawiasz się, dlaczego Twoje próby zmiany nawyków żywieniowych kończą się frustracją, prawdopodobnie wpadniesz w którąś z nich. Dzisiaj pokażę Ci mapę Twojego pola minowego. To będzie jak darmowa, cotygodniowa konsultacja, po której wszystko stanie się jaśniejsze. Z tego odcinka dowiesz się trzech kluczowych rzeczy. Po pierwsze, zdiagnozujesz swojego cichego sabotażystę. Po drugie, dostaniesz konkretne psychodietetyczne łaty na każdą z tych dziur. Zamiast mówić sobie nie rób tak, pokażę Ci, co zrobić zamiast tego od razu. To proste techniki, które możesz wdrożyć od razu. I po trzecie, zrozumiesz, dlaczego Twoje dotychczasowe próby nie działały. To zmieni zasady gry i uwolni Cię od poczucia winy. Gotowa? Oto dwadzieścia najczęstszych błędów, które popełniają moi pacjenci. Po pierwsze, gaszenie pożarów zamiast naprawa instalacji przeciwpożarowej. To jest absolutny klasyk. Zamiast zastanowić się, dlaczego wieczorem rzucasz się na słodycze, może to być stres, nuda, zmęczenie, szukasz diety cud, która ma naprawić to, co się zepsuło. To tak jakbyś co tydzień malowała ścianę zalaną przez pękniętą rurę, zamiast wezwać hydraulika. Jakie jest moje rozwiązanie? Następnym razem, gdy sięgniesz po słodycze, zatrzymaj się na trzydzieści sekund i zapytaj się, co czuję w tej chwili, czego tak naprawdę potrzebuję, jak mogę zaspokoić inaczej tę potrzebę. Może to rozmowa z przyjaciółką, ciepła herbata, dziesięć minut z książką. Proste, ale niezwykle skuteczne. Osoby, które uwalniają się od kompulsywnych myśli o jedzeniu, są w stanie zająć się czymś przyjemnym, aby się rozluźnić. Dwa. To szukanie magicznych rozwiązań. Soki, detoksy, tabletki spalające tłuszcz, dieta kapuściana. W głębi duszy wiesz, że to nie działa na dłuższą metę, ale pokusa, żeby znaleźć drogę na skróty, jest ogromna. Niestety te cudowne metody często pogłębiają problem, rozregulowują metabolizm, hormony sytości i kończy się to napadami jedzenia. Efektem jest taki cykl. Restrykcyjna dieta, napad objadania, poczucie winy, koło się zamyka. Psychodietetyczne rozwiązanie. Zamiast szukać magii, zrób jeden mały krok dzisiaj. Wypij na przykład szklankę wody trzydzieści minut przed każdym posiłkiem. Woda reguluje twój organizm. Idź spać piętnaście minut wcześniej, tygodniowo to nawet dwie godziny snu więcej. Skończ posiłek, gdy będziesz najedzona w siedemdziesięciu procentach i zrób dziesięciominutowy spacer po obiedzie. Proste, nudne, może, ale czy działające długoterminowo? Zdecydowanie. Moja reguła brzmi tak. Jeżeli coś jest zbyt piękne, żeby to było prawdziwe, prawdopodobnie to nie jest prawdziwe.
Trzy. Ignorowanie snu. Moi pacjenci często mówią, ciekawsze od wieczornego snu jest to, co znajdę na social mediach lub Netflixie. O jutrzejsze wyspanie będzie, będę się martwiła jutro. Tymczasem brak snu to prosta droga do hormonalnej katastrofy. Co się dzieje, gdy śpisz za mało? Rośnie grelina, czyli hormon głodu. Spada leptyna, czyli hormon sytości. Wzrasta kortyzol, czyli hormon stresu. I twój mózg w efekcie domaga się szybkiej energii, więc w wyobraźni pojawiają się co? Słodycze. Moje rozwiązanie? Sen to nie luksus, to fundament zdrowia. Zaplanuj rytuały przed snem, najlepiej sześćdziesiąt minut wcześniej bez ekranów. I traktuj czas snu tak samo poważnie jak spotkania biznesowe. Profesjonalnie. A ty ile godzin snu sypiasz na dobę? <laughs> Napisz w komentarzu. To czwarty sposób to chęć kontrolowania wagi bez kontroli kalorii. Jem zdrowo, ale nie chudnę. Brzmi znajomo? Może problem leży w ilości, a nie w jakości, bo to jest klasyczny błąd myślowy. Prosty przykład z życia. Jeżeli chcę wyjść z debetu na koncie, zaczynam liczyć wszystkie wydatki i przychody. Jeżeli chcę wpłynąć na cyferki na wadze, próbuję zrozumieć bilans energetyczny. Prawda, której unika wiele osób, to to, że zdrowe jedzenie też ma kalorie. Zobacz, takie awokado to trzysta dwadzieścia kalorii w sztuce, orzechy sześćset kalorii w stu gramach, a oliwa z oliwek to dziewięćset kalorii w stu mililitrach. Czy wiesz, że jak zdrową sałatkę polejesz oliwą, dodasz ser żółty, orzechy, pestki słonecznika, to może mieć ona nawet więcej kalorii niż pizza? Ale i to jest też ważne. Z mojego punktu widzenia wiem, że często zapanowanie nad słodyczami czy przekąskami już daje ogromne efekty. Moi pacjenci, ograniczając słodycze i wieczorne uczty bez liczenia kalorii, średnio są w stanie zrzucić osiem kilogramów. Natomiast te kilogramy traktuję jako efekt uboczny zmiany nawyków żywieniowych. Więc jeżeli wieczorną porcję słodyczy zastąpisz garścią orzechów, to aby zredukować masę ciała, może być potrzebne liczenie kalorii. Więc liczenie kalorii to jedno z dziesiątek narzędzi, jakie stosuję i zdecydowanie nie jest najważniejsze. Dlaczego warto zachować ostrożność z liczeniem kalorii? Jeśli twoją motywacją do chudnięcia jest inna potrzeba niż zdrowie, na przykład potrzeba akceptacji, to odchudzanie jej nie zaspokoi, a zdezorientowany organizm wejdzie w zaburzenia. Tak powstaje zaburzona relacja z jedzeniem. Znam dużo lepsze sposoby na akceptację niż ucinanie kalorii. Piąta to paraliż informacyjny. Czytasz blogi, oglądasz filmy, scrollujesz social media, dietetyków, słuchasz podcastów, wiesz wszystko o keto, poście przerywanym, diecie wegańskiej. Efekt? Taka ilość sprzecznych informacji sprawia, że czujesz się przytłoczona i w końcu nie robisz nic. Jedzenie, które powinno być proste, staje się skomplikowane jak fizyka kwantowa. Witaj w klubie. To problem dziewięćdziesiąt procent moich pacjentek. Dlaczego tak się dzieje? Mózg interpretuje nadmiar informacji jako zagrożenie. Zamiast działać, wpadasz w pętlę analizy paralizy. Psychodietetycznym rozwiązaniem jest stop czytaniu o dietach na najbliższe trzydzieści dni. Zamiast tego wybierz jedną zasadę, na przykład jem białko przy każdym posiłku.
Praktykuj ją przez dwa tygodnie, dopiero potem dodaj kolejną. Największym ułatwieniem jest współpraca ze specjalistą, który przeprowadzi cię, dokonując za ciebie tych wyborów. To daje ogromną ulgę i często oszczędność czasu. Moja zasada? Lepiej zrobić jest jedną rzecz konsekwentnie przez rok niż sto, ale nieskutecznie w miesiąc. Szósta, szósty błąd. Próbowanie w kółko tej samej niedziałającej metody. Od dziesięciu lat co wiosnę zaczynasz tę samą dietę tysiąc dwieście kalorii. Za każdym razem kończy się tak samo. Po jednym, dwóch miesiącach napadem na lodówkę i poczuciem winy. To trochę jakbyś próbowała otworzyć drzwi, pchając je, chociaż jest napis ciągnąć. Może czas spróbować inaczej. Albert Einstein miał kilka fajnych powiedzeń, jedno z nich pasuje do tej sytuacji. Mianowicie szaleństwem jest robić ciągle to samo w oczekiwaniu innych rezultatów. Dlaczego wracamy do tego, co nie działa? Bo twój mózg lubi przewidywalność. Może tym razem będę miała więcej silnej woli. Albo po prostu nie znasz lepszej alternatywy. Prawdziwa historia ode mnie z gabinetu. Kiedy Kasia przez osiem lat co wiosnę zaczynała tą samą restrykcyjną dietę. Kończyła ją efektem jojo i coraz niższą motywacją. Na przestrzeni lat zobaczyła, że te strategie są coraz mniej skuteczne, a jej waga zamiast spadać, co roku rośnie. Gdy przestawiła się na łagodniejsze zwiększenie białka, produktów roślinnych, regularność posiłków, zadbała o sen, w rok zrzuciła więcej niż przez te wszystkie drastyczne diety. I psychodietetyczne rozwiązanie. Jeżeli coś nie zadziałało trzy razy, nie zadziała też za czwartym. Czas na zmianę strategii. Zamiast restrykcji, dodawanie więcej warzyw, białka, picie wody, regularne posiłki. Zamiast perfekcji, postęp. Już osiemdziesiąt procent to sukces. Zamiast szybko, wybieramy stabilnie. Przyznaj się, ile razy próbowałaś tej samej diety? Siódmy błąd to myślenie wszystko albo nic. Znasz to, prawda? Zjadam jedno ciastko, więc dzień jest stracony i mogę zjeść całą paczkę i zacząć od jutra. To pułapka perfekcjonizmu. Jedno ciastko to dwieście kalorii, a cała paczka może mieć dwa tysiące. To nie jest ta sama skala. Dlaczego tak myślimy? Mózg kategoryzuje dobrą i złą dietę. Nie ma przestrzeni na wystarczająco dobrą dietę lub dietę taką na osiemdziesiąt procent. I prawdziwy przykład z mojego gabinetu, kiedy Magda zjadła w pracy kawałek tortu na urodzinach. Zamiast cieszyć się smakiem i wrócić do normalnego jedzenia, dokończyła zniszczenie. I wracając z pracy kupiła jeszcze lody i chipsy. Jedna chwila słabości zmieniła się w trzy tysiące dodatkowych kalorii. Jakie jest rozwiązanie? Wprowadź zasadę następnego posiłku. Zjadłaś coś poza planem? Okej, zdarza się, to zupełnie nic się nie stało. Zapisz, co się wydarzyło i jaką masz do siebie prośbę na resztę dnia. Dzięki temu przy następnym posiłku wrócisz do normalności. Koniec, kropka. Do tego pisanie dziennika pozwala uniknąć dramatycznych scen rodem z brazylijskiego serialu. I pamiętaj, jeden poślizg i upadek nie oznacza, że musisz leżeć na betonie. Wystarczy się podnieść i uważniej patrzeć na nogi. Następnym razem ominiesz ten śliski moment.
Kolejny, ósmy. Skupianie się na krótkoterminowych celach. Muszę schudnąć do wesela, wakacji, sylwestra, ale co się dzieje dzień po tym wydarzeniu? Przyznam, że zupełnie szczerze rozumiem tę motywację. Deadline motywuje do działania. Problem jest to, co się dzieje po osiągnięciu celu. Droga ze szczytu zawsze wiedzie na dół. Pojawia się więc wielkie odpuszczenie, powrót do starych nawyków z nawiązką, czyli stare nawyki plus, wyrzuty sumienia plus frustracja. Kluczowa różnica, której większość osób nie dostrzega. Gra o odchudzanie to gra skończona. Ma swój koniec. Na przykład może być to wesele, mogą być to wakacje. Po osiągnięciu celu koniec motywacji. Potrzebujesz drastycznych metod na szybko. Gra o zdrowie to gra nieskończona. Trwa całe życie. Co jest metą bycia zdrowym? Nie ma końca. Potrzebujesz zupełnie innych metod. Prawdziwa historia. Asia schudła osiem kilogramów przed ślubem. Wyglądała przepięknie, ale skoncentrowała się tylko na tym jednym dniu. Rok po ślubie ważyła więcej niż przed dietą, bo nie miała planu na potem. Moim psychodietetycznym rozwiązaniem jest skupienie się zamiast na sprincie, to na zdrowiu jako na długoterminowym spacerze. Będziesz potrzebowała innych butów. Wiem, że ważny jest szybki efekt, dlatego proponuję ustawić cele dwutorowo. Krótkoterminowy cel, na przykład do września mieć pięć kilogramów mniej. Jest ok, jeżeli masz świadomość celu długoterminowego. A długoterminowy cel to może być: chcę stawiać swoje zdrowie na pierwszym miejscu za każdym razem, kiedy podejmuję decyzję. Chcę, aby moja masa ciała przez całe życie była w granicach normy. Jeżeli grasz w grę długoterminowo, to cele krótkoterminowe są jak szczeble drabiny prowadzące do tego głównego celu. Wspinamy się przez nie całe życie. Prawdziwy cel to nie cyfra na wadze, ale jakość życia, jakie chcesz prowadzić. Jak chciałabyś się czuć za pięć lat? Opisz uczucie, a nie wagę. Kolejny błąd to żonglowanie setką nowych pomysłów. W tym tygodniu joga, w przyszłym crossfit, dzisiaj bezglutenowa, jutro bez nabiału. Wprowadzasz tyle zmian naraz, że żadnej nie jesteś w stanie utrzymać. To tak jakbyś próbowała żonglować dziesięcioma piłkami jednocześnie. To bardzo częsty błąd ambitnych kobiet. Dlaczego tak robimy? Entuzjazm na początku jest ogromny. Myślimy, im więcej zmian, tym szybsze efekty. Chcemy nadrobić lata zaniedbań. I prawda jest taka, że mózg może skutecznie przyswoić tylko jeden, może dwa nawyki, nowe nawyki naraz. Przykład? Spróbuj zamienić mycie zębów na rękę niedominującą. Zobacz, czy zamienisz trwale ten nawyk, jeżeli nie skupisz się na nim wystarczająco. Skup się na jednej, najważniejszej zmianie. Opanuj ją, a dopiero potem sięgnij po kolejną. I pamiętaj, lepiej opanować jedną rzecz w stu procentach niż dziesięć rzeczy na dziesięć procent. Jaką jedną zmianę chcesz wprowadzić w tym tygodniu?
Kolejny błąd to wpadanie w spiralę myśli o własnej nieskuteczności. Po każdym potknięciu utwierdzasz się w przekonaniu: widziałam, że jestem beznadziejna, nigdy mi się to nie uda. Te kompulsywne, negatywne myśli stają się samospełniającą przepowiednią. To twój wewnętrzny krytyk, który sabotuje każdy twój wysiłek. I to może być najważniejszy błąd na tej liście. Mechanizm autosabotażu wygląda tak. Jest potknięcie, pojawiają się negatywne myśli, pojawia się spadek motywacji, potem kolejne potknięcie i jeszcze więcej negatywnych myśli i tak w kółko i w kółko i w kółko. Z pacjentami często to odkręcamy na początku. Psychodietetyczne rozwiązanie to technika najlepszej przyjaciółki. Gdy usłyszysz wewnętrznego krytyka, zapytaj się, czy powiedziałabym to swojej najlepszej przyjaciółce. Jak bym ją pocieszyła w tej sytuacji? Co bym jej poradziła? Zmiana perspektywy pozwala zmniejszyć poziom napięcia. Teraz powiedz to samo sobie. Pamiętaj, sposób, w jaki rozmawiasz ze sobą, kształtuje twoją rzeczywistość. Kolejnym błędem jest traktowanie ćwiczeń jako kary za jedzenie. Zjadłam ciastko, więc muszę iść teraz na bieżnię albo żeby je spalić. Aktywność fizyczna staje się przykrym obowiązkiem, a nie sposobem na zdrowe i dobre samopoczucie. Ruszaj się, bo chcesz być sprawna i pełna energii, a nie po to, aby odpracować kalorie. Czy ćwiczenia stały się twoją karą za jedzenie? To buduje niezdrową relację z aktywnością fizyczną i w ogóle ze swoim ciałem. W efekcie wygląda to tak. Ćwiczenia równają się kara, obowiązek, przykrość. Jedzenie równa się wina, frustracja, wstyd. W efekcie brak radości z ruchu i jedzenia. Moim rozwiązaniem jest zmiana narracji. Zamiast mówić muszę spalić to ciastko, mówię sobie ruszam się, bo chcę być silny i pełen energii. Zamiast ćwiczę, bo zjadłem za dużo, mówię sobie ćwiczę, bo to świetny sposób na stres. Znajdź aktywność, która sprawia ci radość. Taniec w salonie przy muzyce, spacer z przyjaciółką, joga na YouTube. Ruch to celebracja tego, co potrafi twoje ciało, a nie kara za to, co zjadłaś. Kolejnym błędem jest ignorowanie płynnych kalorii. Latte z syropem, słodzone napoje, soki owocowe, alkohol. Często nie wliczamy ich do bilansu, a potrafią kosztować więcej niż cały twój obiad. Przykład płynnych bomb kalorycznych, na przykład takie frappuccino, to może być czterysta kalorii. Sok pomarańczowy sto dziesięć, koktajl z bananem i masłem orzechowym pięćset wpada. Kieliszek wina sto dwadzieścia kilokalorii. Razem, jeżeli wypijesz to w ciągu jednego dnia, to będzie tysiąc sto trzydzieści kilokalorii z samych płynów. Dlaczego je ignorujemy? Nie dają uczucia sytości jak jedzenie. Wypijamy je szybko, nie wliczając. Wydają się takie niewinne. Moim rozwiązaniem jest przez tydzień zapisuj wszystko, co pijesz. Zastąp jeden słodzony napój wodą z cytryną. Jeżeli pijesz alkohol, licz go do dziennej puli kalorii. Pamiętaj też, że alkohol może zaburzyć uczucie głodu i sytości w kolejnych dniach. Więc najlepszym płynem jest po prostu woda, herbata, kawa bez dodatków. Sam przyznam, że trzymam się tego na co dzień.
Trzynasty błąd. Czekanie na idealny moment. Zacznę od poniedziałku, od nowego miesiąca, po urlopie. Zgadnij co. Idealny moment nie istnieje. Zawsze będzie jakiś stres, jakaś okazja. Najlepszy moment, żeby zrobić jeden mały krok, jest dokładnie teraz. Jakie są popularne wymówki, które często słyszę? Teraz mam tak dużo stresu w pracy. Za miesiąc kończę projekt. Po wakacjach zacznę na poważnie. Ale prawda jest taka, że zawsze jest jakiś stres, zawsze jest jakaś okazja i zawsze jest jakieś wyzwanie. Kasia, która się do mnie zgłosiła, chciała ograniczyć słodycze, ale na każdym spotkaniu opowiadała, że ma różne okazje, w którym nie mogła odmówić. Tłumaczyła się tym, że przecież nie je dużo. Zaproponowałem jej konfrontację z tymi sytuacjami. Dopiero w momencie, kiedy zaczęła odmawiać na tych spotkaniach, zobaczyła, jak bardzo była od tego uzależniona. Moje psychodietetyczne rozwiązanie to reguła jednego procenta lepiej. Zamiast czekać na idealny plan, zrób jedną małą rzecz dzisiaj. Zamiast od poniedziałku wszystko zrobię idealnie, od dziś zrobię jedną małą rzecz. Zamiast perfekcyjnych warunków, wykorzystaj to, co masz dzisiaj. Najlepszy moment na zrobienie kroku jest dokładnie teraz. Czternasty błąd. Ustalanie nierealistycznych celów. Na przykład chcę schudnąć dziesięć kilogramów w miesiąc. Nawet jeżeli jest to możliwe, z pewnością jest to niezdrowe i praktycznie niemożliwe do utrzymania. A gdy cel jest nierealny, porażka jest niemal gwarantowana, co prowadzi prosto do błędu numer dziesięć. Dlaczego ustawiamy nierealne cele? Chcemy szybkich efektów, takich impulsywnie podejmowanych. Porównujemy się do spektakularnych transformacji na social mediach. Nie rozumiemy, jak działa zdrowe odchudzanie. Rzeczywistość zdrowego odchudzania to jest pół do kilograma tygodniowo i to jest już świetny wynik. Dwa kilogramy miesięcznie to realistyczne tempo w przypadku nadwagi lub otyłości. Powolne równa się trwałe. Fajnym rozwiązaniem jest reguła SMART, czyli sprytny cel, który jest szczeblem na drabinie do celu długoterminowego. Sprecyzowany, na przykład redukcja trzy kilogramy masy ciała. Mierzalny, czyli to jest konkretna cyferka na wadze. Atrakcyjny, jeżeli jest dla Ciebie ważny, ponieważ zależy Ci na zdrowiu. Realny, realistyczny dla Twojej obecnej sytuacji. Jeżeli masz potwierdzenie, że jesteś w stanie zredukować te trzy kilogramy. Masz takie? I terminowy, na przykład w ciągu sześciu tygodni. Wielu moich pacjentów początkowo ma problem z ustalaniem realistycznych małych celów, dlatego często skupiamy się na omawianiu ich podczas konsultacji. Jednak jak opanujesz tę metodę, no to świat stoi przed Tobą otworem. Piętnasty błąd to jedzenie bez uważności. Posiłek zjedzony przed ekranem komputera, w samochodzie, w czasie scrollowania telefonu. Wtedy Twój żołądek jest pełny, a mózg w ogóle nie rejestrował, że zjadłaś. Efekt? Pół godziny później szukasz czegoś jeszcze. To mocno współczesny problem. Co się dzieje przy jedzeniu na autopilocie? Mózg nie rejestruje sytości. Jesz więcej, nie czując się najedzona i po trzydziestu minutach szukasz czegoś jeszcze. Nie pamiętasz smaku tego, co zjadłaś. Jedna z moich pacjentek przypomniała sobie o zjedzonych słodyczach dopiero w momencie, kiedy zerknęła na wyciąg bankowy. Aha, wtedy kupiłam czekoladę w Żabce, powiedziała.
Często osoby, z którymi współpracuję, nie do końca rozumieją podejście do świadomego jedzenia. W większym uproszczeniu wyróżniamy trzy typy jedzenia. Impulsywne, nagłe pod wpływem emocji, nawykowe, takie bezmyślne, powtarzane niezależnie od tego, czy jesteśmy głodni, oraz jedzenie świadome. Zastanawiam się, jak to, co zjem, wpłynie na moje cele i na moje zdrowie. Dodatkowo w trakcie jedzenia sprawdzam ze sobą, jak się czuję, czy jestem jeszcze głodny. Jak ułatwić sobie świadome jedzenie? Wyłącz wszystkie ekrany podczas posiłku. Skoncentruj się na jedzeniu przez pierwsze pięć minut. Żuj powoli, delektuj się smakiem. Sprawdzaj poziom sytości co kilka sekund. Mojej pacjentce pomógł sposób z odkładaniem trzy razy sztućcy, braniem dwóch wdechów i zadawaniem sobie pytania, na ile się najadłam. Efekt? Jesz mniej, spokojniej, jedzenie cię bardziej cieszy. Przestajesz jeść, gdy czujesz się rzeczywiście najedzona. Szesnasty to mylenie pragnienia z głodem. Pierwsze sygnały odwodnienia organizm często wysyła w formie przypominającej może nawet trochę lekki głód. Dlaczego tak się dzieje? Podwzgórze, czyli część mózgu, reguluje zarówno głód, jak i pragnienie. Sygnały mogą się krzyżować. Lekkie odwodnienie daje podobne objawy jak głód. Typowe objawy takiego fałszywego głodu: chęć na przekąskę na przykład godzinę, dwie godziny po posiłku, uczucie pustki w żołądku, ale bez burczenia, ochota na konkretne produkty, często solone. Co z tym zrobić? Test piętnastu minut. Gdy poczujesz głód między głównymi posiłkami, który teoretycznie nie powinien się wydarzyć, wypij szklankę wody albo dwie, odczekaj piętnaście minut. Głód zniknął? Jeżeli tak, to było tylko pragnienie. Czy został? Jeżeli tak, to był prawdziwy głód. Dodatkowo napicie się szklanki wody często pomaga też w, przy napadach na słodycze. Siedemnasty błąd. Brak planowania. Idziesz na zakupy głodna bez listy. Kończysz z koszykiem pełnym przekąsek. Wracasz zmęczona po pracy i nie masz pomysłu na obiad. Zastanawiasz, zamawiasz pizzę. Znasz to? Brak planu to inaczej planowanie porażki. Typowe scenariusze braku planu. Zakupy, gdy jesteś głodna, bez listy, impulsywne wybory. Obiad, zmęczona, bez pomysłu, fast food. Przekąski, nie masz nic przygotowanego? No to z automatu zjesz coś w pracy. Dlaczego się tak dzieje? Gdy jesteś głodna lub zmęczona, mózg wybiera najłatwiejszą opcję. Opcje dostępne na już są zwykle niezdrowe. Dobre wybory wymagają przygotowania. Dlatego rozwiązaniem jest minimum viable plan, czyli jeden dzień wcześniej sprawdź, co masz jutro na obiad. Lista zakupów, napisz przed wyjściem z domu. Zdrowa przekąska, zawsze w torebce. Z doświadczenia wiem, że wiele osób ma opór przed planowaniem. Pamiętam, jak jedna pacjentka wspomniała, że nie ma siły na planowanie posiłków, ale po tygodniu odkryła, że planowanie i przygotowywanie jedzenia dla jej psów zajmuje jej więcej czasu niż dla siebie. To zachęciło ją trochę do zmiany. Nie musisz więc nic planować, wystarczy, że ustalisz priorytety. Widzisz u siebie, że kupujesz impulsywnie, gdy nie masz planu? Osiemnasty błąd. Porównywanie się do innych. Moja koleżanka je wszystko, jest taka szczupła. Influencerka na Instagramie ćwiczy dwa razy dziennie. Dlaczego tak myślimy?
Social media pokazują tylko takie highlights, takie momenty, ale uwierz mi, że te osoby są częściej moimi pacjentami, niż może ci się wydawać. Nie widzimy pełnego obrazu czyjegoś życia. Nasz mózg lubi porównania. To taki mechanizm ewolucyjny. Pamiętam kiedyś, jak jechałem rowerem długą trasę wzdłuż Bałtyku. W pewnym momencie na moją drogę wyjechał starszy mężczyzna na takim totalnym składaku i mnie wyprzedził. Miał dobre tempo. Pomyślałem, że nie będę gorszy. Przyspieszyłem i jechałem za nim przez kilka kilometrów. W pewnym momencie zatrzymał się, zsiadł roweru i wszedł gdzieś na podwórko. To był koniec jego podróży, a ja byłem zmęczony gonitwą, nogi mnie piekły, a przede mną było jeszcze z jakieś siedemdziesiąt kilometrów. Tak właśnie działa porównywanie. Czego nie widzisz? Nie widzisz genu, nie widzisz metabolizmu drugiej osoby, tego, co je, gdy nie nagrywa, jej historii zdrowotnej, ile naprawdę ćwiczy i czy jest szczęśliwa ze swoim ciałem. Twoja podróż jest tylko twoja. Gdy złapiesz się na porównaniach, zadaj sobie pytanie, czy ta informacja pomaga mi w mojej podróży? Co mogę zrobić dziś dla swojego zdrowia? Jak się czuję w porównaniu do siebie sprzed miesiąca? Porównaj się do siebie z wczoraj, nie do kogoś innego z dzisiaj. Dziewiętnasty błąd. Fiksacja na liczbie wagi. Ważysz się codziennie i psujesz sobie humor wahaniami wynikającymi na przykład z zatrzymania wody. Waga to tylko jeden z wielu wskaźników. I dlaczego waga oscyluje każdego dnia? Zatrzymanie wody, na przykład przez sól, przez hormony, przez stres, zawartość jelit. Nie wydalała, nie wydaliłaś jeszcze tego, co zjadłaś dwa dni temu. Cykl menstruacyjny, no to spokojnie dwa kilogramy przed miesiączką. Nowy trening, mięśnie zatrzymują więcej wody na, w potrzeby regeneracji. Ania ważyła się codziennie rano. Poniedziałek sześćdziesiąt osiem. Była szczęśliwa. Wtorek sześćdziesiąt dziewięć i pół. Dzień zrujnowany, napad na słodycze, poczucie porażki, a przecież poprzedniego dnia zjadła sushi z sosem sojowym, czyli sporo soli. To zatrzymało jej wodę w ciele i to nie był tłuszcz. Ta woda by zeszła. Zamiast fiksacji na wadze, obserwuj poziom energii przez cały dzień. To jest bardzo dobry wyznacznik twojego zdrowia. Swoją jakość snu. Jak leżą na tobie ubrania. Czasami waga może się nie zmieniać, ale figura się zmienia. Czy wchodzisz na piętro bez zadyszki? Jaki masz nastrój i samopoczucie? Jak czujesz się po posiłkach? A jeżeli chcesz monitorować masę ciała, zapisuj ją i rób tygodniowe lub miesięczne zestawienia. Tylko to pokazuje, czy twoje efekty przynoszą spodziewane rezultaty. Waż się maksymalnie raz w tygodniu w tych samych warunkach. Rano po toalecie nago. Dwudziesty najczęstszy błąd to otaczanie się sabotażystami. Rodzina, która mówi daj spokój, od jednego kawałka ciasta nie przytyjesz. Znajomy, znajomi, którzy każde spotkanie celebrują alkoholem czy fast foodem. Czasem największą walkę toczymy nie ze sobą, ale z otoczeniem. Jakie są typy sabotażystów? Na przykład karmiciel. Zrobiłem sernik specjalnie dla ciebie. Imprezowicz. Jedna lampka wina nie zaszkodzi. Pesymista. Znów ta twoja dieta? Poprzednia też nie działała.
Czwarty, zazdrosny. Odkąd chudniesz, jesteś inna. Dlaczego tak robią? Nieświadomie. Myślą, że pomagają, albo to jest lęk przed zmianą, twój sukces to ich niepokój. Chcą partnera do niezdrowych nawyków, zagrożenie dla ich ego. Jak z tym sobie poradzić? Jasno komunikuj swoje granice. Doceniam twoją troskę, ale to ważne dla mojego zdrowia. Przygotuj sobie standardowe odpowiedzi. Znajdź sojuszników w swoim otoczeniu i pamiętaj, ich reakcja to ich problem, nie twój. Ludzie, którzy cię kochają, będą cię wspierać i będą wspierać twoje wybory. Reszta cóż, może warto przemyśleć tę relację? Kto w twoim otoczeniu najbardziej wspiera twoje wybory? Daj. No to czas na małe podsumowanie. I to by było tyle, czyli dwadzieścia pułapek, dwadzieścia schematów, które widzę niemal każdego dnia. Jeżeli rozpoznałaś siebie w kilku, albo może w kilkunastu, a może nawet wszystkich punktach, to mam dla ciebie dobrą wiadomość. To nie powód do wstydu, to jest twój punkt startowy. To wielki krok naprzód, bo świadomość to pierwszy i pewnie najważniejszy etap zmiany. Teraz już wiesz, na co uważać. Pamiętaj, że nie chodzi o to, żeby być idealną i nigdy nie popełniać błędów. Chodzi o to, żeby się szybciej po nich podnosić, wyciągać wnioski i działać już trochę inaczej. Jeżeli czujesz, że potrzebujesz przewodnika na twojej drodze, kogoś, kto pomoże ci ominąć te wszystkie pułapki, możesz do mnie napisać. Znajdziesz w komentarzu link. A tymczasem zapraszam cię za tydzień na kolejną bezpłatną konsultację. Powodzenia. Cześć!